Pierwszy tydzień nowego roku upłynie nam na bardzo sympatycznych i bardzo miłych dniach, ponieważ Słońce, Merkury i Wenus znajdują się blisko siebie w znaku Koziorożca i wpływają bardzo pozytywnie na nas i całe nasze otoczenie. Najsilniejsze i najważniejsze dni to poniedziałek i wtorek. Nie warto się lenić, ponieważ planety będą zachęcać nas i pomagać nam w realizacji ambitnych zadań. Poniedziałek i wtorek to też są dobre dni, żeby spisać swoje noworoczne postanowienia, szczególnie w poniedziałek, kiedy Słońce jest w koniunkcji z Merkurym, i już od wtorku zacząć je realizować, kiedy Merkury jest w koniunkcji z Wenus. Co to dla nas oznacza? Przede wszystkim bardzo łatwo będzie nam realizować trudne rozmowy, przeprowadzać trudne transakcje handlowe, a przede wszystkim ten tydzień sprzyja powracaniu do tych spraw, które pod koniec roku nie udało nam się załatwić i spraw, które tak naprawdę pilnie musimy zrealizować. W poniedziałek wizyty w urzędach będą o wiele, wiele milsze i szybko uda nam się załatwić trudne sprawy. We wtorek znajdziemy bardzo dużo inspiracji w otaczającym nas świecie, ponieważ Merkury i Wenus będą blisko siebie na niebie. Bardzo dobry wtorek jest też na spotkania towarzyskie, na spotkania handlowe, ale nie na podpisywanie umów. Jeszcze poczekajmy do 15 stycznia. I wtorek to też dobry dzień na randki i umawianie się z nowymi znajomymi. Im dalej tygodnia, tym bardziej ta aura będzie nas rozleniwiać. W środę i czwartek księżyc jest w znaku leniwej i sympatycznej wagi. Wtedy załatwiajmy sprawy, negocjacje, mediacje, ale także spotykajmy się z przyjaciółmi. Te dwa dni sprzyjają też artystom i wszystkim ludziom, którzy pracują w zawodach intelektualnych. Do 11 w piątek załatwiajmy trudne sprawy, ponieważ potem księżyc przechodzi do namiętnego, ale też troszeczkę ponurego znaku Skorpiona. Weekend upłynie nam właśnie pod znakiem Skorpiona, czyli będziemy troszeczkę zamknięci w sobie, będziemy chcieli bardziej skupić się na sobie, na swoich emocjach i niechętnie będziemy wychodzić na duże imprezy, bardziej będziemy się bawić ten pierwszy weekend karnawału kameralnie, w małym gronie, ale będą to bardzo udane i owocne imprezy. Życzę udanego tygodnia.